Moja mama ma 59 lat, nigdy nie była obeznana z technologią, a teraz zarabia z AI 3-4 tysiące złotych miesięcznie. Jak to możliwe? Jeśli myślisz, że AI jest tylko dla programistów, to mam dla Ciebie świetną wiadomość. Moja mama, która zawsze mówiła, ja się na komputerach nie znam, nauczyła się w 3 tygodnie i teraz ma regularnych klientów na usługi, o których rok temu nie miała pojęcia. Sekretem nie jest bycie geniuszem technologii. Sekretem jest poznanie właściwych metod i narzędzi. W moim darmowym e-booku znajdziesz 22 takie metody opisane tak prosto, że naprawdę każdy może je wdrożyć. Plus konkretne narzędzia do każdej metody, strategie na pozyskanie klientów i najważniejsze błędy do uniknięcia. Tego e-booka wyślę Ci za darmo. Zero opłat, zero podawania danych. Wystarczy komentarz pod tym filmem. Pamiętaj też o zaobserwowaniu profilu, żeby wiadomość mogła do Ciebie dotrzeć. A jeśli chcesz zdobywać i rozwijać swoje umiejętności związane z AI, to zachęcam do wypróbowania mojej aplikacji, w której tego uczę. Link znajdziesz w bio, a zaczyna się od ankiety, na podstawie której dostosuję naukę do Twoich potrzeb.